Wiara pomaga we wszystkim tak naprawdę, bo pomaga spojrzeć na życie z troszeczkę innej perspektywy. Ja dzisiaj dziękuję Bogu na przykład za to, że, że mieliśmy ten czas takiego, tych trzech lat, gdzie mogliśmy troszeczkę innej, inaczej spojrzeć na wszystko, bo to też pomogło nam przejść przez ten najtrudniejszy czas w naszym życiu. Bo chcąc, nie chcąc, no, znajdując się w takich okolicznościach, w jakich się znaleźliśmy, z okna dziewiątego piętra onkologii, życie wygląda całkowicie inaczej, niż nam się wydaje. I teraz wrócę do tej wdzięczności, bo pamiętam, patrzyłem z tego okna tak na dół. Stałem z Filipem, on się bawił w tym pokoiku takim i tam mi tak bardzo utkwiło, bo stała taka dziewczynka i taki chłopiec. Oni byli gdzieś w wieku dziesięć jedenaście lat. I stałem za nimi i przysłuchiwałem się ich rozmowie. I ta dziewczynka mówi do tego chłopca: i co, wiesz już, kiedy wyjdziesz? A on tak na nią spojrzał i mówi: wiesz co, podsłuchałem rozmowę i ja nie wiem, czy stąd wyjdę. I ja tak stałem za nimi i mówię: o nie. Zmroziło mnie. Oni wyszli z tego pokoiku, a ja tak stanąłem przy tym parapecie i spojrzałem na dół. Patrzę, a tam idzie taka parka. Chłopak z dziewczyną, nie wiem, koło dwudziestu lat, może i się kłócą. Wie pan, coś tam. Gestykulują. Ona tam coś, on. Ja tak sobie pomyślałem, o matko, oni nie wiedzą, jak są szczęśliwi, że mogą się kłócić. I sobie myślę, jakie oni mają problemy. Jakby usłyszeli, co ta dziewczynka z tym chłopcem mówili przed chwilą, to myślę, że w ogóle inaczej spojrzeliby na wszystko. I dopiero zderzenie z takim czymś, oczywiście nie polecam, bo to najlepiej się nie, nie zderzać z takim czymś, ale to też pomaga całkowicie in, inaczej spojrzeć na wszystko. I na sprawy zawodowe, i na sprawy rodzinne, i, i, i na wiarę też, tak?